Witajcie kochani. Pierwsza niedziela w miesiącu? Tak. Targi Staroci w Cieszynie. Nasz straganik? Niestety tym razem nie było tak łatwo. Przyjechaliśmy o godzinie szósta czterdzieści pięć i okazało się, że nie ma dla nas miejsca. Trzeba było czekać do godziny ósmej, żeby się można było rozłożyć. Pakowywanie w pośpiechu to niestety dla nas oznacza tylko wielkie straty materialne. Na pytanie, czy za miesiąc również będziemy, niestety na dzień dzisiejszy nie mogę odpowiedzieć. Czas na wspólny spacer. Zapraszam. Straganiki naszej kochanej Agnieszki serdecznie pozdrawiamy. I piękne rękodzieło utalentowanej Ulki ze Skoczowa. Czas się rozłączyć. Dziękujemy za każdy zostawiony ślad. Pozdrawiamy serdecznie, a do zobaczenia zas kiedyś.